Dzień dobry w poniedziałek, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wspólny tydzień, chociaż zobaczymy, <laughs> od mojego flow zależy, czy ten weekly vlog to jest weekly, czy on jest trzydniowy, czy iludniowy, ale ostatnio nawet ten flow mam. Mam dużo dobrej energii, którą chcę się dzielić, także ten flow jest. Ja się właśnie ogarniam po poniedziałkowym porannym bieganiu, chociaż nie jest już tak poranno, już jest taka godzina, że powinno być dużo wcześniej, ale nie jest. W każdym razie ogarniam się, żeby przejść do obowiązków, chociaż na dzisiaj tak dużo tych obowiązków nie mam. No ale jednak coś tam porobić trzeba, a jak ja się z rana przywitam, to potem wiem, zobowiązuję się do tego, że vloga nagrywam i że muszę tutaj do Was w trakcie dnia wrócić. Najpierw szybki makijaż, bo może coś tam sobie dzisiaj ponagrywam, więc maluję się prosto, szybko, ogarnę się. Tu mam taki podkład do wykończenia, wiecie co, już niedużo mi zostało, mam za dużo pootwieranych rzeczy i mówię, dobra, zabieram się za jeden solidnie i go wykończę. To jest Better Than Perfect i też już mam na wylocie, na wykończeniu niemalże Liquid Camouflage z Eveline. Także mam nadzieję, że no może nie w tym tygodniu, ale w najbliższym czasie jakieś dwa denka będą. Chyba nie pokazuję tego makijażu, bo to już tyle razy było grane. Najlepsze zwiedzanie i odkrywanie okolicy jest oczywiście przez bieganie. Jako że ja ostatnio zwiększyłam dystans, to zaszłam w zakątki, które nie zachodzę i okazało się, słuchajcie, że jeden lumpeks się przede mną ukrył. Nie wiem, jak on to zrobił, ale on się normalnie ukrył i odkryłam go dopiero po roku. Ja już gdzieś tą nazwę kojarzyłam, ale nigdy na niego nie trafiłam. No i w weekend jak biegałam, to tak przez szybkę zajrzałam i mówię, no aha, my się musimy bliżej poznać. Także jedziemy się bliżej poznać. A że mam taką drobną listę też do Mercadony, no to oczywiście wstąpię też na zakupy. Dzisiaj obiad i jakieś drobnostki. Nie brakuje nam dużo, bo słuchajcie, mam... Nie mam. Coś mi się wydarzyło, chyba pamięci w telefonie nie miałam i wszystko, co miałam zapisane dwa razy, już mi się nie zapisało. To teraz, co ja mam teraz zrobić? Odtworzyć czy iść po sklepie? Odtworzę z pamięci. Już teraz może mi się już nie usunie, bo pousuwałam materiały z telefonu, więc miejsca sobie zrobiłam. Tu wbiegłam ostatnio w tę uliczkę, w której nigdy nie byłam, bo tam byłam wielokrotnie, a tu jest właśnie Charitek, tak się ukrył w jakiejś bocznej. Aha, tu się jakoś do niego śmiesznie tak tędy idzie.
Lumpek bardzo poprawny. Poprawny, no właśnie, poprawny. Czysto, schludnie, z potencjałem, ale nic porywającego. Ale taki, że można tu wrócić, bo czysto jest schludnie. Aha, ceny, no właśnie, ceny. Ceny trochę średnie, w sensie w tym moim ulubionym jest wszystko prawie po trójaku. No to tak 6, 5, powyceniane bardziej, wiecie, takie selektywne ceny. Także no bardziej się opłaca do tamtego. Ja nic nie mam, nic, ale może jeszcze podjadę do tamtego, bo wiecie co? Czarny sweter mi się marzy. Nie mam czarnego swetra i nad tym ubolewam. Także pojedźmy, bo jeszcze chwila jest. Także chodźmy na jeszcze jednego i Mercadona. I mamy to. No to słuchajcie, nie mój dzień. Przymierzałam spodnie z Zary. Nic szczególnego, bo mam takie podobne, nawet lepiej leżące. Ta sukienka była ciekawa, musiałam ją zabrać do przymierzalni, ale potem stwierdziłam, dobrze leżała, ale potem stwierdziłam, że już miałam coś podobnego i sprzedałam, bo nie chciałam w tym chodzić, bo jeans, wiecie, on się lubi podwijać. Mini jeansowa to jest grząski temat, grząski grunt, a jeszcze w formie sukienki to już w ogóle. Także stwierdziłam, nie, nie stąpam nawet na ten grząski grunt. Jadę do Mercadony.
My skin likes your skin. Your scent draws me in. Hope you'll leave some behind whenever you go.
Bardzo się stęskniłam za Mierzymy. Mam nadzieję, że Wy też. Rozparcelowałam przed chwilą przesyłkę właśnie do najnowszego Mierzymy. Wyprzedażowe Mierzymy z H&M-u, bo mam jakiś techniczny problem. Wszystkie rzeczy przyszły razem, a jedna ma iść osobno i niby powinna już być, ale dalej jej nie ma. Zawsze tu mam jakiś problem z przesyłkami i tak dzisiaj liczyłam i liczyłam i liczyłam i nie mogłam się doliczyć. I wydawało mi się, że niby miały iść osobno, ale jednak dorzucili tę rzecz jedną tutaj, ale w końcu nie, bo się okazało, że tamta jedna rzecz idzie osobno, a jedną parę spodni zamówiłam dwa razy.
Dlatego nie mogłam się doliczyć. Coś mi nie pasowało. W każdym razie mam nadzieję, że do środy dotrą te jedne spodnie tam dosłownie zostały. Może już leżą w paczkomacie, a ja żadnego kodu nie dostałam. To też jest w tym kraju możliwe. No i że właśnie w środę nagramy sobie, mierzymy. Bardzo się stęskniłam i chciałabym to szybko nagrać. No ale zobaczymy. Idę szukać tej paczki właśnie, bo może ona gdzieś jest jednak.
Your hand seeks my hand. No, you'll leave me a mess. But I hope for the best. Don't know what you want.
Dzień dobry we wtorek, ja się maluję, ogarniam i uciekam na hiszpański, ale chciałam Wam powiedzieć, że jaka mi się zachcianka odpaliła. To w filmie na YouTubie to zobaczyłam, bo sobie zazwyczaj odpalam do makijażu coś do oglądania i tak mi się odpaliła zachcianka. Doceniajcie to, co macie. Proste rzeczy. Wiecie na co? Na ten chleb żytni na zakwasie z Biedronki. Ja aż po prostu poczułam jego smak. Zobaczyłam go tu, zescreenowałam, bo mówię, muszę wysłać mojej mamie, ona zaraz przyjeżdża, ma prawie pusty bagaż. Chcę chleb żytni na zakwasie z Biedronki. No nie wiem, jeszcze jej nie wysłałam, bo jeszcze się zastanowię, pewnie mi zaraz ta zachcianka przejdzie. <laughs> Ale to jest tak, nagrywam, znacie ten trend? Właśnie, ostatnio jest taki trend. Nagrywam rzeczy, które chcę kupić impulsywnie, zamiast ich kupić, to nagrywam. To właśnie ja screenuję chleb, wszystkie zachcianki, chleb żytni na zakwasie. Zobaczymy, czy mi przejdzie, czy nie, ale jeżeli jecie albo idziecie do Biedry, kupcie i za moje zdrowie zjedzcie. Jeszcze zdjęcie mi najlepiej wyślijcie. A propos zachcianek, właśnie zobaczyłam wczoraj. Nie wiem, gdzie je kupić, ale przejdziemy się na szybko dzisiaj, bo muszę też kupić Hani pastę do zębów, bo ona nie używa, ma swoją określoną ulubioną. A wiecie, jak to jest z maluchami? Zawsze jest problem z tym myciem zębów, więc jak już jest ta ulubiona pasta, no to niech ona już będzie i niech tak zostanie. Dobrze, że są myte te zęby. Ale wczoraj Justyna z LGS-u wrzucała rolkę o metalowych wałkach na włosy. No i to właśnie był mój impulsywny zakup. Dzisiaj wpisałam na listę. Muszę zobaczyć, gdzie są dostępne metalowe wałki do włosów i uzyskać taką objętość jak Justyna. Także dzisiaj jest misja. Ale zaczęło się od chlebka. Ach! Ale bym zjadła takiego chlebka. Nie ma metalowych. Coś mi się wydaje, że metalowe to trzeba zamówić, ale ja bym wzięła i tak coś, co mi u nasady odbije, bo ja nie mam w ogóle żadnych wałków. Tylko nie wiem, czy te duże, chociaż już mam dość długie włosy, czy właśnie te krótsze.
Ale nie, może jeszcze poszukam metalowych. Bo lepiej by było, bo później podgrzewacie te metalowe, tak jak na szczotce się stylizuje, nie? Zresztą zobaczcie sobie u Justyny, no ale tutaj metalowych nie ma. Z metalowych są tylko szczotki. Ja szczotkę mam i nie zawsze mi się szczotką chce. No właśnie. W Primarku, słuchajcie, masa wyprzedaży, masa, bo widzę, że tu się wszystko przygotowuje na wiosnę. Co ja uciekłam z kadru. Wiosnę się wszystko przygotowuje. Widzę, że już takie piżamki wchodzą letnie, krótki rękaw, krótkie spodnie, jeszcze jest tak zimno, ale już trzeba kupować, bo zaraz nie będzie. Oglądam. Na razie mam tylko leginsy dla Hani. No, oglądam, co tu ciekawego na tej wyprzedaży. Ale słuchajcie, mówiąc o wyprzedaży, mam na myśli wyprzedaże. Zamiast 10 euro 1 euro. Zamiast, i to na pewno biorę, <laughs> zamiast 12 euro 2 euro. Dywanik do łazienki. Świąteczny. Potem kto daje 12? No ktoś daje, ale dwójka to jest dobra cena. Pościel, słuchajcie, też z 20 na 5. Mówiłam, że to się opłaca czekać na wyprzedaże. 5 euro? Za Kinga? To już w ogóle. Ale świąteczna? Zaraz zobaczymy, co tu jest.
Wałków nie mam. Czy mam coś na swoje usprawiedliwienie? Nie wiem, ale mam haul. Niestety albo stety. Ale wszystko jest zasadne, ponieważ leginsy to jest never ending story, one są zawsze potrzebne, a w tej szafce Hani tam już jest kilka par, które by trzeba schować, oddać, bo są za krótkie, więc po prostu wymienię. I ma też dużo takich ocieplanych, które za niedługo, mam nadzieję, nie będą już potrzebne, będzie ciepło. Odkąd przyjechaliśmy, od września wchodzę w klapkach mojej mamy, ponieważ ja mam tylko japonki, na basen w sensie chodzę, nie? Bo to nie mogą być klapki skórzane, Birkenstocki, nie, to muszą być zwykłe, gumowe klapki. Więc mówię, dobra, jak już są znowu za dwojaka przecenione z 6, a spodnie były przecenione z 8 na 4, to biorę. Takie mydelniczki to są chyba jakieś Yeezy, nie? Ale to jest Primark, 2 euro. Nie oszukujmy się, mają być praktyczne. Mam je założyć i przejść na basen 200 metrów. To jest fajne. Laundry bag, ale myślę, że to może mieć inną funkcję niż laundry bag. Zaraz sobie sprawdzimy. Natomiast przecenione z 10 na 1 euro, więc stwierdziłam, wezmę. To może być kosz na zabawki. Zobaczymy, czy się do tego nadaje. I jeszcze... <laughs> No, to poszalałam. Z 12 na dwojaka, słuchajcie. To jest naprawdę uczciwa cena. Dwójka to jest uczciwa cena. 12 to jest nieuczciwa cena. Tam było jeszcze dużo tych rzeczy. Pościele, widzieliście, mnóstwo tych gadżetów świątecznych. No ale dobra.
Ale już nie będę robiła siupy, nie? Jest mata, na przyszły rok będzie. Już się nie mogę doczekać świąt. Jedziemy, tyle. Jedziemy.
Dosłownie 4 minuty po wyjściu z centrum handlowego dostałam SMS-a, że moja paczka jest z H&M-u, także będą jutro nagrywki. Także będzie w przyszłym tygodniu, nie, tak, zaraz. Zaraz to tak by wypadało, że we wtorek będzie mierzymy. Tak, więc muszę tam jeszcze raz dzisiaj pojechać właśnie po tą paczkę. No a na szczęście mam tam 4 minuty, <laughs> więc stałam po prostu już pod domem. Dobra, otwieram ten worek za 1 euro, bo albo to będzie hit, albo to będzie kit. W sensie pomyślałam sobie, że coś można w nim przechowywać na szafie też zawsze, nie? Za 1 euro. Nie, nie, to będzie hit. Chociaż nie wiem, czy on nie jest za duży, słuchajcie, bo jest gigantyczny. Faktycznie jest takim dużym workiem na pranie. Ale pomyślałam, że na jakieś pluszaki, zabawki. No nie zmarnuje się, bo tak jak mówię, coś można do niego włożyć, nawet pościel. Chociaż pościel mam akurat przeciwkurzowy. Ale wiecie, o co mi chodzi? Coś można w nim przechowywać. Ale ja nie wiem, czy pluszaki tu wszystkie właśnie nie wejdą i nie będą grzecznie siedziały. Tylko jest kwestia tego, że to będzie stało, no ale jeżeli będzie wypełnione, o właśnie, to musi stać, bo no skoro jest na pranie, do Hani będzie pasowało idealnie. No, całkiem niezły typek. Dobra, zabieram się za sprzątanie, przebieram się, mam 1,5 godziny, nie. Tak, dokładnie 1,5 godziny, żeby pojechać po Hanię.
A jeszcze w tym bałaganie muszę Wam powiedzieć, bo przed <laughs> Jaki straszny ten bałagan. Przyszedł mail ze szkoły i bardzo fajna aktywność. Aż jestem trochę w szoku, że taka aktywność, w sensie wiecie, jeździ się na wycieczki i tak dalej, tego się nie spodziewałam, ale bardzo mi się to podoba. A mianowicie w przyszłą środę dzieci z klas pierwszych i drugich wezmą udział w wizycie w domu seniora i tam z seniorami będą grać w bingo. No świetne, po prostu genialne. Dom seniora zaprosił ich na drugie śniadanie, ale zalecają, żeby dzieci miały coś ze sobą do jedzenia, co będzie łatwe do przeniesienia, na wszelki wypadek. <laughs> No bo nie wiedzą pewnie, co ci seniorzy dadzą. Alergie i tak dalej. Sprzyja kształtowaniu takich wartości jak szacunek, empatia i solidarność, rozwija umiejętności społeczne i komunikacyjne uczniów, umożliwia udział w realnym, znaczącym doświadczeniu edukacyjnym oraz działań na rzecz społeczności, wzmacnia edukację emocjonalną i zaangażowanie społeczne. Także słuchajcie, to bardzo fajne wyjście. Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Czy zdarzyło się Waszym dzieciakom w szkole właśnie takie wyjście do domu seniora? No bardzo mi się podoba. Uważam, że to jest świetna idea, bo no uczy to na pewno empatii, pokory i pewnie coś tam dzieciaczki w tych swoich małych głowach, ale zrozumieją i sobie odłożą. Ja jestem bardzo na tak.
How can't you see what is right in front, or is there?
Jesteśmy tu trzeci raz, ja jestem w tym centrum handlowym, dlatego że nam się pozmieniały plany i przyjechałyśmy szybko kupić prezent dla przyjaciółki Hani.
Koleżanki.
Mamy kilka rzeczy w domu, znalazłyśmy takiego pieska i Hania ma takie kotki malutkie.
Do szkoły.
Fajne, bo to się zmazuje. Washi malsy. Od Mikołaja to chyba dostałaś. <gasps> Żyjesz!
Tak, bo to jest leciutkie.
No właśnie, a Hania chciała, żeby jej kupić to, bo widziała to też u koleżanki.
Chciałam to pokazać.
Ja nie wiedziałam, gdzie to można kupić stacjonarnie. No i akurat nam wpadło w rękę, że układasz, układasz, naprasowujesz.
A mogę jaki chcę kolor zrobić, jaki rysunek chcę?
Tak, tylko misia, ma to nie leżeć po całym pokoju, dobra?
Tak.
Okej? Zgoda? No dobra.
Chciałabym zrobić serce.
To trzeba posprzątać w pokoju i na biurku to robić, a mama potem przeprasuje. Dobra, to mamy to, idziemy jeszcze po pastę do zębów i wychodzimy.
Mama, a...
Przebieramy się na basen, ale słuchajcie, jestem z siebie dumna, aż się muszę pochwalić. Znalazłam w okolicy piercerkę, która działa jak prawdziwa piercerka, czyli robi sterylne przekucia igłą, nie żadnym pistoletem i robi też dzieciom. I robi też siedmiolatkom. Także słuchajcie, Hani marzenie się spełni. Ja się długo wstrzymywałam. Długo się wstrzymywałam, bo wiedziałam też, że żaden odpowiedzialny piercer nie zrobi 3 czy 4-latce. Chociaż może, nie wiem, tak mi się wydawało zawsze, że takim malutkim dzieciom piercerzy nie robią przekuć. No właśnie robią im na przykład kosmetyczki, czy w jakichś takich miejscach, gdzie po prostu są pistolety, czego ja, mając dużo piercingu i znajomych piercerów, chciałam za wszelką cenę uniknąć. Ale właśnie udało mi się znaleźć miejsce, które jest sterylne, polecane i wszystko będzie tak, jak być powinno. No i Hania jest taka podekscytowana. Zobaczymy, bo dziewczyna przyjeżdża tutaj, ma guest spoty w każdy piątek. Nie wiem, czy guest spoty są też w piercingu, czy tylko w tatuatorstwie. Przepraszam wszystkich, którzy są z branży. I w piątek albo ten, albo kolejny Hania będzie miała przekute uszy. No jest bardzo podekscytowana, bardzo, no, że od jakiegoś czasu chce, nakleja sobie naklejki. Także już stwierdziłam, ok, 7. urodziny za pasem, to już jest ten czas. Także zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Tyle. Ja czekałam, aż ona świadomie właśnie bardzo będzie chciała i to jest ten czas, jesteśmy gotowi. A póki co przebieramy się i lecimy na basen. No dzień dobry, godzina 10:13, a ja już taka ogarnięta, ale to dlatego, że powiedziałam od rana, nagrywam, bo potem jakiś niedoczas mam. Dzisiaj dzień bez biegania, także zabieram się za nagrywanie, ale dokończę jeszcze wątek wczorajszy, czyli wątek piercingowy. Udało mi się umówić Hanię już na ten piątek i szczerze, ja nie wiem, czy ona kiedykolwiek była tak podekscytowana. Po prostu Co chwila się pyta, mamo, cieszysz się? Tato, cieszysz się? A jak się cieszysz? A ja się bardzo cieszę. W nocy się, słuchajcie, obudziła, wołała mnie i o tym kolczyku gadała w środku nocy, że ona się trochę boi, że jak to będzie i w ogóle, nie? Ale jest tak podekscytowana, że no ewidentnie spełnia się jej marzenie, wyczekane, wyproszone, spełnia się. Natomiast powstał tutaj pewien dysonans, ponieważ zaraz przyjeżdża babcia i no właśnie, nie będzie mogła chodzić na basen, co nie jest fajne i dzisiaj jej o tym powiemy. Czy woli przełożyć kolczyk i chodzić z babcią na basen, czy nie? Wiecie, z babcią może robić też inne rzeczy i myślę, że wygra kolczyk, ale myślę też, że powinniśmy jej zostawić ten wybór, no bo przecież może to zrobić po przyjeździe babci, nie? Także zobaczymy, co wybierze. Ale myślę, że właśnie ta ekscytacja jest taka, że trudno. Poświęci ten basen i będzie miała kolczyk. A ja rozplątuję włosy, zawsze wielka niewiadoma, co tu na tych skarpetach powstało, ale mam nadzieję, że coś ładnego. Starałam się zawinąć dość gęsto i właśnie tak widzę, że wyszło. Oho, panie! No, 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 to dzisiaj poszalałam. To dzisiaj do rozczesania. Taki strong, taki pukielek, taki jak u Hani, taki loczek. Tak to, słuchajcie, wygląda trochę jak po wojnie, ale nie takiej małej, wojence <laughs> może przesadziłam z tą wojną. Wszystko przymierzone na filmie i teraz jeszcze do tego musi dojść rolka promująca ten materiał. Także przebieram się, kolejna rundka i kolejna tura. Lecę. Spodnie mam swoje, bluzkę jeszcze z H&M-u. Lecimy, bo zaraz mam kola za pół godziny. A, to zdążę. Ale mi szybko dzisiaj ten dzień uciekł. Tak naprawdę rano nagrałam mierzymy. W międzyczasie po nagraniu od razu miałam kola, takiego pracowego, YouTube'owego po prostu. Potem nagrałam rolkę, oba materiały zmontowałam. Obiad, miniatura w międzyczasie, której jeszcze w zasadzie nie skończyłam, ale już jestem prawie na finiszu tej miniatury, bo to też wbrew pozorom nie jest taki krótki proces. A, zawieźliśmy Hanię na hiszpański dodatkowy, w międzyczasie zakupy w tym hiszpańskim, rozpakować te zakupy. No i tyle, i dzień mi uciekł. Nie uciekł, bo był bardzo produktywny. Stworzyłam film i rolkę, także to już jest dużo, no ale nie ma dnia. Ale co chciałam zauważyć, jest równo, dobra, za minutę 18.
Jest u nas jeszcze jasno. Jestem ciekawa, jak się u Was sytuacja przedstawia, ale ja już czuję różnicę. Jeszcze o tej porze niedawno, jak odbierałam Hanię, było ciemno, a już jest jasno i idzie to ku lepszemu. W sensie coraz dłuższy będzie ten dzień, ale już czuję jakąś różnicę. Także fajnie. Wiem, że w Polsce ten dzień jest jednak krótszy. Dajcie znać, o której się robi ciemno. U nas zaraz już będzie ciemno, ale jeszcze chwileczkę, jeszcze kilka minut jest. Także pozytywny aspekt. Dzień dobry w czwartek w tym bałaganie. Patrzę, co jest za mną. To jakaś miska, to jakieś coś, ale wy dobrze wiecie, że czwartek to jest dzień sprzątania, chociaż ja już tak naprawdę prawie kończę. Pobiegałam, prawie posprzątałam. No jeszcze tak myślę, tak szacuję 45 minut do 12, żeby się wyrobić. Dzisiaj, słuchajcie, mamy gości, albo nawet powiedziałabym party. <laughs> Śmieję się, bo 3 dziewczynki i 3 mamy, także to już się robi, słuchajcie, mała imprezka. Więc chcę się właśnie wyrobić dzisiaj fajnie ze sprzątaniem, no i coś tam przygotować. Nie wiem, czy gofry. Ja jestem team gofry, wyciągam gofrownicę. Ciasto na gofry jest prawie tak samo proste jak ciasto na naleśniki i wszystkie dzieci się cieszą. Truskawki, bita śmietana, <laughs> czekolada, dodatki, owoce i wszystkie dzieci są zadowolone, bo nie wszyscy mają gofrownicę i tak często gofry jedzą, nie? Wy byście byli zadowoleni z gofra? No pewnie, wiem, nie wszyscy lubią, ale jest dużo fanów gofrów. Ale nie wiem, może jeszcze jakieś ciasto dla mam upiekę. No nie wiem, czy mam aż taki flow, <laughs> ale na razie sprzątam, ogarniam i idzie mi dobrze.
Dziewczyny i dziewczynki poszły, więc został nam jeszcze obowiązek na dzisiaj zadzwonić do dziadka, bo wczoraj do babci dzwoniłyśmy, już tego tematu nie poruszałam, ale dzwoniłyśmy, to dzisiaj dziadek. Głównie jest pilnowanie już teraz na tym etapie mojego życia mojej córki, żeby zadzwoniła do swoich dziadków, bo mi już został tylko jeden dziadek, niestety, także to święto już teraz spełniam w dnie obowiązek jako mama i właśnie gonię moją córkę, żeby do dziadków zatelefonowała. Także idę i gonię. A jutro, słuchajcie, wielki dzień mamy, ale to już vloga skończę. Hania po prostu o niczym innym nie mówi, tylko o tym, że kolczyki. I tak sobie myślę, że w kontekście tych 3 dni, których czeka właśnie na ten kolczyk, to jak jest podekscytowana, jak wszystkim mówi, jak wybrała, że nie chce z babcią chodzić na basen, tylko woli <laughs> kolczyki, to warto było ją tyle przetrzymać, żeby faktycznie spełnić jej marzenie. To mi kiedyś powiedziała moja mama, tak a propos dnia <laughs> babci, babcia Hani, nie dawajcie jej wszystkiego od razu, pozwólcie jej marzyć. I to jest właśnie coś, jest coś w tym, pozwólcie jej marzyć, no bo to jak ja widzę, jak ja się nie mogę doczekać, co to będzie jutro, ale jak właśnie to jej marzenie się spełnia, wyczekane, no nie wiem, no tak już myślę, że od 2 lat, może nawet o tych kolczykach mówi, no i w końcu się to spełni, to warto <laughs> było ją tyle przetrzymać. Nie, że ona powiedziała, kolczyki od razu idziemy, tylko no, żeby jej pokazać, że to faktycznie warto też czekać i że aż taka radość może w człowieku być. Ale to jest ekscytujące, bo nawet ja się ekscytuję na mój nowy piercing. Może sobie się na coś skuszę. Widzicie, że nawet wymieniłam sobie tutaj ten w środku, zainspirowana Hanią i nawet próbowałam przedziurawić tragusa, ale już chyba jest tak zarośnięty, że się nie da. No ale zobaczymy. Może razem z Hanią pójdę za ciosem. Też coś zrobię? To ucho mam jeszcze prawie puste. Także może. No dobra, jeszcze się chyba przyjdę pożegnać. Chociaż nie, może już się pożegnam. Idziemy zadzwonić do babci i dziadka. A, ciasto wyszło niefajne. Takie średnie. Dziewczyny zjadły, ja też, ale to nie jest ciasto z moich marzeń. To nie tak miało, jak było ciepłe, to było lepsze. A teraz takie, nie przepis nie do powtórzenia, więc nawet nie powtarzam go głośno tutaj. No i tyle. Będę się z Wami już żegnać.
bo w piątki już zazwyczaj nie vloguję, ale na pewno na Instagramie. Właśnie, jak mnie nie śledzicie na Instagramie, to serdecznie zapraszam, bo na pewno jakaś tam relacja, mini relacja z piercingu, albo przynajmniej wrażenia będą. Mam nadzieję, że obędzie się bez paniki, bo to raczej nie boli, nie? Tak wenflonem to jest sekunda, ukucie komara i koniec. No, ale że właśnie nie będzie paniki, a właśnie ta radość i że szybko, sprawnie nam pójdzie. Dobra, bardzo serdecznie Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam i widzimy się we wtorek. Mierzymy.